Siemano, tutaj ja, HoodMotoVlog. Dzisiaj tak jeden ten widz pytał, czy nagram coś z toru z Jeszkowic, no i oto jestem. Myślałem, żeby to nagrać wcześniej, ale wiecie, mokro było i nikt za bardzo tu nie latał, żeby kolei nie robić. Nie wiem, czy ktoś tu dzisiaj przyjedzie. Zazwyczaj 17, 12 zbierają, jest już 11 i tak no nikogo nie widzę. Może latają dziś indziej, nie wiem, nie zgadywałem się z nimi, w ogóle nie wiedziałem, że będę się latał. No ale dobra, bez przedłużania. Polska język bardzo trudna. Dobra. Czy nie jestem jakiś super, DTK też ja za dobrych amortyzatorów. Dzisiaj tylko przyjechałem, zrobiłem 3 kółka, takie szybkie, więc no. Nie żądajcie za dużo ode mnie. No to kurde, lecimy. Jakby ktoś się pytał, to na trójce jadę, a na łukach na dwójce.
Kurde, trochę nadgarstek mnie boli. Nie wiem z czego. O kurde. Ale mi złapało źle przednie koło. Ja jestem amatorem, więc się nie dziwcie. O kurde. O Jezus, muszę się czegoś kurde napić. Nie ma nic do picia. O kurde, jak widzicie? Tor. Nawet, nawet. Kurde. Nie za bardzo na detetkę. <coughs> Bo można by było dalej wyżej skakać. No ale wiecie, z tym zawieszeniem lipa, ale tak mi się wydaje, że jak na moje umiejętności na ten motor i na ten tor to i tak dobrze mi wychodzi. O kurde.
Muszę zrobić chwilę sobie przerwy, jestem tak zmęczony. Zaraz się widzimy. A tu jak widzicie są jeszcze takie przeszkody, tam kłody, tu jakieś kłody, opony, opony. Ale ja dzisiaj z tego nie będę korzystał. Z tego względu, że nie jestem w ogóle doświadczony z takim czymś. I jestem sam, więc jakbym sobie coś złamał, to trochę lipa by była. Tylko wolę... No po prostu będę sobie tutaj przeskakiwał i nagram to, jak będą kumple jacyś, bo co jak wcale bezpieczeństwo to podstawa, nie? Chociaż kusi, żeby dzisiaj spróbować. Może przez te tutaj spróbuję tylko. Chociaż... Kurde, tak wyryte tu jest. Dobra, najwyżej będzie gleba, nie? O kurde. No plan nie był taki do końca, myślałem, że ładniej spadnę. Ale przejechałem. No kurde. Krzywo usiadła. No ale przeskoczyłem i się nie wywaliłem, no. Pewnie myśleliście, że się wypieprzę, będzie co oglądać. <laughs> A tu kurde jakoś się udało. Tu kurde się wywaliłem, bo tu jest tak wyjeżdżone i chciałem spróbować tam z boku. Trochę krzywo motor ustawiłem. Ale się udało. A z tymi oponkami to jak? Ja się najbardziej boję tego, że przez kierownicę przelecę. Jakby tam było jeszcze takie, wiecie, taki kurde spad łagodny, to jeszcze, ale kurde jak ja się boję, że tu się dam gazu, dupę mi podrzuci i wiecie, i będzie przez kierownicę. No dobra, jakoś przeszkodę już przeskoczyłem. No tu co jest takie w krzakach? A, to nic ciekawego. Chyba że jeszcze nagram jedno ujęcie, jak detetką skaczę, czy tam dwa.
No i ten. No i będę się zmywał w inne miejsce, no co tu dużo gadać. Jak będzie za długi odcinek, to podzielę go na dwie części, ale i tak wrzucę dzisiaj. Teraz jak coś jadę kamerę ustawić, więc no. Dobra, to teraz krótkie filmiki, jak skaczę. No i ten. No i no. No i co ja miałem powiedzieć? No i widzimy się w innym miejscu. Kurde, tak szybko wyjechałem na ten asfalt i wiedziałem, że o czymś zapomniałem. Normalnie wiedziałem, że o czymś zapomniałem, no. <laughs> Jak tam wyglądają wasze tablice? Podobnie, czy śmigacie na legalu, bo ja dopiero będę mógł na legalu od wakacji. <laughs> Dobra, szybko to wytrę i lecę w inną miejscówę. Także no, to by było na tyle z tego toru w sumie. Chłopaki będą chcieli go pewnie jakoś ulepszać, nie? Żeby jeszcze lepszy był. Gdzie wszystko tutaj materiały są, tylko no coś się zbierali w lutym i coś się zebrać nie mogli. I oczywiście bym przyjechał im pomóc, no ale musieliby dać takiego, wiecie, cynka, że słuchajcie, wszyscy się zbieramy, no i robimy. No i tak mówi, że może w lutym i tak sprawa ucichła. Gdzie tu opony nawet są. Kurde, to nic, tylko wziąć łopatę, przyjść i robić. Muszę jechać tędy, bo tu kurde góry zrobili i naokoło trzeba jechać. Ta tor się znajduje w miejscowości Jeszkowice. Jakby ktoś pytał, gmina Czernica, prawa strona Wrocławia. Oczywiście tutaj jest, z tego co wiem, odpłatnie się jeździ. No ale według mnie fajny tor. Fajnie czasami tak przyjechać się pobawić. No tylko dzisiaj krótko jestem. Zazwyczaj tak 2 godziny się tu siedzi, bo kumpli nie ma. No i co ja to samemu będę tak robił? Zmęczy się, ani z kim pogadać, ani wiecie, nic. Dobra, zmykam w inne miejsce. Jak coś, to to będzie pierwsza część wypadu, że tak powiem, jako osobny filmik i będą jeszcze, nie wiem, jeden albo dwa. Zobaczymy. Dobra, to trzymajcie się do następnego odcinka. Nara.